Z pewnością każdy z nas słyszał bądź nawet robił zakupy u tak wielkich znanych marek jak Amazon, IKEA, Adidas czy Starbucks. Czy jednak zastanawialiście się, skąd wzięły się nazwy tych wielkich firm? W dzisiejszym materiale tłumaczę pochodzenie nazw wybranych ośmiu znanych firm, o których na pewno słyszeliście. Na pierwszy ogień idzie wspomniana we wstępie IKEA. Ta słynna firma meblarska rodem ze Szwecji zawdzięcza swoją nazwę kombinacji inicjałów swojego założyciela i bliskich jemu sercu miejsc. Dwie pierwsze litery pochodzą od jego imienia i nazwiska. Ingvar Kamprad. Kolejne dwie litery pochodzą od Elmtaryd, rodzinnej farmy, i parafii Agunnaryd, gdzie wychowywał się założyciel Ikei. Razem pierwsze litery tych słów dają nazwę firmy, która dzisiaj znana jest na całym świecie. Także imię i nazwisko stoi za niemiecką firmą sportową Adidas. Jej założyciel Adolf Dassler postanowił wykorzystać skrót swojego imienia Adi i pierwsze trzy litery nazwiska, co doprowadziło do utworzenia nazwy tego giganta sprzętu sportowego. Ciekawostką jest, że firma Puma została założona przez brata Adolfa, czyli Rudolfa Dasslera, którego to nazwę ta firma zawdzięcza ksywce Rudolfa z dzieciństwa. Kawowy hegemon, czyli największa na świecie sieć kawiarni założona w U S A, Starbucks, swoją nazwę zawdzięcza z kolei powieści literackiej i pochodzi od nazwy Starbuck, starszego oficera na łodzi, która polowała na legendarnego Moby Dicka z powieści Hermana Melville. Podobno ma to nawiązywać do historii i tradycji marynarzy, pierwszych handlarzy kawą. Chyba każdy miał okazję bawić się klockami, a te najsłynniejsze, czyli klocki duńskiej firmy Lego, swoją nazwę zawdzięczają słowom z języka, z którego ta firma się wywodzi. Akronim dwóch pierwszych słów duńskiego Leg Godt spowodował utworzenie nazwy tej firmy, co po polsku oznacza dosłownie dobrze się bawić. Jeden z najbogatszych ludzi na ziemi, Jeff Bezos, długo zastanawiał się nad nazwą dla swojej firmy. Chciał, aby nazwa ta zaczynała się od litery A, co pozwoliłoby mu na początkowe miejsce w wynikach alfabetycznego wyszukiwania. W słowniku natrafił na słowo Amazonka i powstała nazwa Amazon. Bezos tłumaczył, że podobało mu się nawiązanie do potężnej, najrozleglejszej rzeki na świecie, która miała symbolizować rozrastanie się jego firmy.
Inny gigant technologiczny, czyli Apple, swoją nazwę zawdzięcza oczywiście jabłku, jednak powody za tym stojące są bardziej interesujące. Według biografii Steve'a Jobsa pióra Waltera Isaacsona, Jobs postawił na ten właśnie owoc, gdyż najzwyczajniej w świecie lubił jabłka, ale też dlatego, że kiedyś w niezwykle popularnych książkach telefonicznych nazwa ta dawała pierwszeństwo alfabetyczne przed rywalami z Atari. Na koniec dwie hiszpańskie marki. Firma słynąca z jogurtów, czyli założony w Barcelonie Danone, nazwę zawdzięcza imieniom, podobnie jak było to przy okazji innych wcześniej wspomnianych marek. Isaac Carasso, założyciel Danone, nazwę dla tej firmy zaczerpnął od imienia swojego syna Daniela i połączył to z angielskim słowem one, mającym symbolizować pierwszorzędność marki. Z kolei przedsiębiorstwo Enrica Bernata, znane jako Chupa Chups, swoją nazwę wzięło od hiszpańskiej gry słów. Lizaki Chupa Chups swoją nazwę zawdzięczają dawnej reklamie radiowej. Początkowo firma nazywała się Chups, jednak wykorzystany słynny zwrot w reklamie lizaków tak bardzo spodobał się ludziom, że firma edytowała swoją nazwę. Dla wyjaśnienia trzeba dodać, że hiszpańskie słowo chupa oznacza po prostu liż. Prawda, że ciekawe? I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jeśli znacie jakieś inne marki, za nazwami których stoi ciekawa historia. Pozdrawiam i do usłyszenia!